Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj chciałem Wam pokazać Volkswagena T5. Jest to rok produkcji 2014. Samochód oczywiście sprowadzony ze Szwecji, od osoby prywatnej. Silnik 2.0 TDI. Zapraszam na szybką prezentację. Jest to fajny egzemplarz. Ma fajny przebieg. Troszkę dziwnie będę nagrywał, ponieważ bus jest stosunkowo duży. W busie jest świeżo wymieniany olej i są zrobione świeże hamulce z tyłu, tarcze i klocki. Samochód jest oczywiście bezwypadkowy, w takim stanie był przywieziony, ja blacharsko w nim nic nie robiłem. Ściszymy radio. Samochód ma elektrycznie ustawione lusterka i podgrzewane, elektryczne szyby lewa, prawa. Na chwilę obecną samochód ma 172 500 km. Moim zdaniem jest to mega przebieg, jak na busa. Klimatronik, grzany fotel kierowcy, oryginalne Webasto Volkswagena. Naprawdę fajnie. Mamy też tutaj podłokietnik. Przejdźmy do paki. Z tyłu mamy taką fajną półkę, z drugiej strony są szuflady. Mamy trzy półki na narzędzia, śrubki.
Tutaj proszę zobaczyć, jest lekkie wgniecenie, ja tego nie robiłem. Nie rzuca się to tak w oczy. Proszę sobie zobaczyć szuflady, one mają blokadę.
Które już czekają, żeby się pojawić na antenie Radia SK. Będzie bardzo dobra. Viki Gabor i Getaway. Szokujące wieści od psychologów teraz. Sukces i szczęście nie idą w parze. Wymyślę to już wreszcie.
Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda pod maską. Mamy też autoalarm, klimatyzacja jak najbardziej działa, wszystko działa. Tak jak wszystko powinno być. Silnik jest suchy, bez wycieków. Jeżeli zainteresował Cię ten samochód, zapraszam na jazdę próbną. Do zobaczenia.